No więc tak.
<coughs> Przepraszam.
Doszedł w końcu do tajemniczego miasta. Tak, wszystko jest tajemnicze. Miasto nazywało się...
Nie, nie, nie. To jest już ten, reklama.
Tak. Nie reklamujemy.
Nic nie reklamujemy.
Miasto nazywało się Easy Grud. Oryginalnie. I tam spotkał pewnego mężczyznę w podeszłym wieku.
Dlaczego mężczyznę? Ubarw tą historię o kobiety, wino, śpiew.
Kobiety wino śpiew będą jak znajdzie sakwę pełną miodu.
Dobra. Złotego miodu.
Złotego miodu. <clears throat> Spotkał tego tajemniczego mężczyznę, który powiedział...
Myślisz, że ludzie chcą tego <laughs> słuchać?
Nie, ale dopóki ty nic nie mówisz, ja muszę zaraz... <laughs> Muszę uzupełniać swój odcinek.
No dobra, więc prowizoryczna farma <laughs> została skończona. Easy dokończy historię.
U siebie.
Tak, dokładnie to chciałem powiedzieć.
Nie dajesz mi szansy się wykazać.
Dokładnie.
Ludzie chcą o tym posłuchać.
Na pewno.
Ludzie, jeżeli chcecie słuchać moich historii, komentujcie! Pokażcie mu, że jestem dobrym jak to się nazywało?
Patrz na tą wściekłą świnię.
Bajkopisarzem.
A, gapi się na mnie. Chce mnie ugryźć.
Ona cię lubi. Świnie same z ciebie nie gryzą, chyba że je sprowokujesz.
Aaaa, goni mnie! A, wściekła świnia.
Ona chce po prostu żarcie.
Bierz. A, widzisz, nie chcę! <laughs>
Może... A!
Spadamy stąd.
Patrz, łysa owca.
<coughs> Może być.
Cześć.
Rekrutuję cię, żołnierzu.
Cześć.
Idziesz ze mną.
Cześć.
Powiedziałem, idziesz ze mną.
<laughs> O, ona ma na ciebie wyrąbane.
Żołnierzu! Już nie ma. Chodź.
Chodź, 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 chodź.
Pokazuję wam, ludzie, przy okazji... O, crash, zaraz wracam. Chciałem powiedzieć, że pokazuję wam przy okazji, jak robi się mniej więcej hodowlę zwierząt. A teraz muszę na nowo złapać ją owcę, bo był crash. Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź.
No, o, chodź, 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 chodź. To była jaka słodka. No, trochę ogolona. Może być. Mam nadzieję, że jej wcześniej nie barwiłem.
Nie.
O.
To jest słodkie.
Cute. Tędy.
So cute. I tak jest łysa, więc na nic ci się nie przyda.
Przyda się. Ona też jest zdolna do kopulacji. Chodź, chodź, owieczko, tak, tak. Prowizoryczne schodki dla owcy. O fuck, zapomniałem,
Kier.
że muszę trzymać w dłoniach. No chodź, chodź.
Chodź.
Dobrze.
Idzie, idzie.
No to już wiecie mniej więcej, jak się robi, jak się zwabia zwierzęta do zagrody.
No chodź, tak, dobra, blisko chodź. Chodź, chodź, chodź.
O, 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 patrz na to.
Mamy pierwszą owcę w zagrodzie.
GZ.
Może ja to zamknę.
A!
Spadaj.
Nie ma chleba.
Idziemy po jeszcze jedną i możemy rozpoczynać moją hodowlę.
Ja chcę mieć farmę kałamarnic.
Nie da się, próbowałem.
Szkoda.
Kałamarnice nie są zdolne do kopulacji. Złe zwierzęta to są.
A wilki już próbowałeś?
Też próbowałem, też nie są zdolne do kopulacji.
To jest niesamowite, że tylko 3 rodzaje zwierząt z 5, czy tam nawet 6, są zdolne do kopulowania ze sobą.
Chyba ktoś jeszcze... 4! Jeszcze kurczak.
A, no tak. O!
Ale wiesz co jest głupie? Czarna owca może być. Pofarbuję ją na biało.
Co jest głupie?
O, wiesz co? Może wezmę więcej od razu tych owiec.
Dużo, dużo, dużo owiecek.
Owiecki. Pewnie jeszcze świnie ze mną pójdą.
To je zabijesz. Ej, ty, żarcie. Czarna owca nie idzie.
Dobra tam. Robi się noc. Wiecie co, może ja zmienię z powrotem na normal? Starczą 3. Bo hard to miało być tylko tak na jaskinie, taki event, ale choć to było dość proste jak na event taki. Posuwam owce. Bez skojarzeń. A. Chciałbym spojrzeć na mapę, bo się zgubiłem. Ale dobra, już chyba wiem, gdzie jestem. Ej!
Ale stary.
Kurde!
Ciekawe, czy różne rodzaje zwierząt mogą ze sobą kopulować.
Dziura, uwaga. Nie. <laughs> Choć to by było śmieszne. Słyszałem jeszcze coś o grzybowych krowach, ktoś mi wspominał.
A nie o czerwonych?
A tego sam jeszcze nie widziałem. No, to są grzybowe, czerwone.
Ja widziałem taki... O, patrz, księżyc... Pół księżyca. Widzę, że Notch wprowadził fazy księżycowe.
Tak, to już chyba dawno temu.
W każdym razie, ja widziałem w pliku ze skinami skin czerwonej krowy.
Ono na jej plecach rosną czerwone grzyby.
Świetnie!
Ej, wiecie co, ja chyba nastawię na peaceful. Jak tutaj nic coś będzie, to trochę przerąbane by było.
Zwłaszcza Creeper.
Więc co, to nastawię na peaceful? Wybaczcie, albo nie, wiesz co, bardziej hardkorowo będzie. Co to za gra na peaceful w ogóle?
To chociaż ustaw na normal. Znaczy na i.
Kutwa! Nie, dobra, gramy na peaceful, jestem noobem. <laughs>
Zginąłbyś.
To oczywiste, żebym...
Może i byś nie zginął.
Przepraszam, ale gdzie jest moja... Aha, bo nie jest oświetlona, to jej nie widzę.
Patrz,
Będzie miała przyjaciół!
świnki, krówki i tym podobne.
A, utknęły.
To są
Chodźcie!
głupia ta krowa i blokuje.
Wbijajcie! Chata wolna, pusta.
Pusta zwierzyniec.
Yeah.
Niektóre zwierzęta są skretyniałe.
Spokojnie, mamy na to wszystko ładny plan. Chcę tylko tą owcę.
No tak.
Kurde, muszę powybijać.
O! Śmierć wam wszystkim.
Trochę żal mi świnki samobójcy.
Krew dla Boga krwi, czaszki do tronu czaszek.
Nie wiem, co to było, ale mam nadzieję, że to nie była reklama.
Nie, to nie była reklama. Chyba że ktoś z was gra w Warhammera. Oczywiście nie tego online.
O, chodź.
Ani nie tego RTS-a.
Chodź, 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 chodź. Pięknie. Teraz będę okrutny.
Patrz, odwracają się od ciebie, boją się ciebie.
Nie chcą patrzeć na to.
To jest okrutne, a teraz je jeszcze zabijasz.
Nie, tylko te owce zostawię.
No, owce musisz zostawić. Dobra.
Jeszcze chyba tą łysą trzeba się pozbyć. Przepraszam. Są cztery?
Są trzy.
Niepotrzebnie ją zabiłem.
Zresztą nieważne.
Ale musimy jedną pofarbować na biało.
Rozmnażaj je! O, jest biała.
Która? Te dwie będą. No chodź. I ty też.
Chodź, obwiesiu.
Ty. I ty. I zobaczcie moją małą owieczkę.
Słodkie, nieprawda?
O, cute.
So cute.
Dobra.
A szybko rosną?
No tak. Ja chyba jeden dzień minecraftowy jakoś tak, nie wiem. To tutaj i to tutaj.
A po co wziąłeś biały kawałek wełny?
Żeby oznaczyć, jaki to jest hodowla owiec.
Aha.
Od drzwiczek tu będzie to, to, a tu będzie to. Ja tylko wszędzie położymy pochodnie. Najpierw po rogach. Będziemy już kończyć odcinek powoli.
Już? Dopiero się rozkręcamy.
No wiem, ale już trochę trwa ten odcinek. Chyba pół godziny.
W sumie.
A nie chciałbym być przesadny. Dzisiaj taki eventowy odcinek, bo zaprosiłem Iziego. Ale będzie spoko. Nie?
Powinno być.
W sumie to Easy się wbił, gdy zacząłem nagrywać, więc... <laughs>
<laughs> Nie miałeś już wyboru.
Dokładnie, dokładnie. Ej, tu jest chyba coś nierówno, bo tu jest raz, tu jest 6 pochodni, a tam są chyba 4 tylko. Czy też jest 6?
Jest 6.
Nie, 4.
Nie, tam są 4, rzeczywiście.
To zaraz zgapimy od krówek wszystko. Aha, dobra.
Widać, że krowy mają lepiej na twoim świecie.
To czysty zbieg okoliczności.
Przyznaj, że jesteś Hindusem i bardziej lubisz krowy.
To czysty zbieg okoliczności. Jesteś Hindusem. I jeszcze jak zrobić te pochodnie z tej strony? Chcę, żeby wszystko było pięknie równo, żeby każda farma...
Nie starczy ci.
Rzeczywiście. O. No to kończymy odcinek, ja to dokończam za kamerą. Teraz już możemy zrobić normal. I wrócimy do domu, zobaczymy, czy mi się uda wrócić do domu. I zakończymy odcinek w domku. Na normalu.
A gdzie mieszka? A, tam. Wysoko.
O, dziura! Mnie to trzeba złatać.
Niedaleko mojej wioski NPC. Tak, mojej. Zostałem tam panem, bo wyrżnąłem prawie całą populację.
Dlaczego?
No przeszkadzali mi!
Niszczysz wielkich, nochatych ludzi, którzy... I każdy wygląda jak ksiądz.
Aaaa, oni mi wchodzili na plantację. Nie mogłem im tak pozwolić chodzić po moich plantacjach.
Zostawię go. Pajączek, bez rączek.
Anyway. Skoro już mówimy o dziurach, to mi się bardzo ładnie wygenerowała wioska. Zaraz przy kanionie.
<coughs>
Kanion jest pełen różnych dziwactw w nocy, zwłaszcza endermanów.
A często się... O, fajnie masz.
Pełno endermanów.
Ja rzadko spotykam endermanów.
Ostatnio jak wychodziłem na nocne polowania, żeby polowałem właściwie na piasek, to chyba spotkałem z 8 endermanów.
Fajnie masz.
Nie, bo ja się ich boję. Oni są za wysocy dla mnie.
A, za wysokie progi na twoje nogi. <laughs> Dobra, więc wejdziemy do góry i kończymy odcinek w łóżku. Więc komentatorami drugiego odcinka Minecraft opętanym przez Herobrine był MaxBialy oraz zaproszony do mojej kwatery MC Easy 666.
666.
Ja jestem MaxBialy i witam was w kolejnym odcinku, bla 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 bla. I teraz ty coś powiedz, żeby zobaczyć, czy działa.
A tutaj MC Easy 666. No.
Już wiemy, co wstawić za kulisami. <laughs>